Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat jednostki chorobowej o nazwie Hallux Valgus, czyli koślawy paluch, klasycznie nazywany haluksami. Jest to najczęstsza deformacja stopy, bo obejmuje prawie 4% wszystkich deformacji stopy i najczęściej będzie jednak występował u pań kilkukrotnie, niektórzy podają, że nawet 7 do 9-krotnie częściej niż u panów. Jeżeli chodzi o etiopatogenezę, czyli przyczynę tego zaburzenia, tej formy zmian zwyrodnieniowych, to najczęściej będzie ona związana z koślawymi kolanami, czy generalnie zaburzeniami postawy. Wtedy zapada nam się łuk stopy i następuje wykrzywienie palucha w stronę boczną, dając dość dużą bolesność po stronie przyśrodkowej, zaczerwienienie, często ta okolica jest spuchnięta. Dlatego jakby samo leczenie nie może się ograniczać tylko i wyłącznie do leczenia okolicy stopy, natomiast powinno obejmować zarówno miednicę, to co się dzieje na poziomie kręgosłupa, to co się dzieje na poziomie kolan, drobnych mięśni podudzia, które będą utrzymywały łuki stopy, więc jest to układ dość złożony biomechanicznie. Wszystkie zaburzenia na tych poziomach, o których wspomniałem, będą powodowały zapadanie się łuku, zmianę cięciwy i mięsień zginacz długi palucha, który przechodzi wzdłuż pierwszej kości śródstopia od spodu, będzie działał po cięciwie, coraz bardziej naciągając nam ten paluch w stronę boczną. Po pewnym czasie tkanki obkurczą się w danej okolicy, więc aby móc poprawić stan pacjenta, czy wręcz spowodować wycofanie częściowe objawów, konieczna będzie praca zarówno globalna, jak i lokalna na tkankach miękkich okolicy właśnie śródstopia. Natomiast to, co Państwo mogą zrobić w domu, to okleić palucha kinesiotapingiem. Ten sposób oklejania opracowałem razem z koleżanką około 10 lat temu, kiedy pracowałem jeszcze w klinice rehabilitacyjnej pod Paryżem. Poprzez te 10 lat technika ta okazała się dość skuteczna. Wielu pacjentów zgłaszało zasadniczą poprawę, także na zdjęciach radiologicznych widać było poprawę, więc mam nadzieję, że będzie ona dla Państwa użyteczna. Życzę powodzenia w oklejaniu w domu. Rozpoczynamy od dezynfekcji okolicy, którą będziemy odklejać. Można wykorzystać albo jakiś spray typu Skinsept, albo zwyczajnie spirytus salicylowy. W najgorszym wypadku zwykły alkohol. Oczyszczamy sobie zarówno stronę przednią, jak i stronę wewnętrzną oraz przód, dół i bok okolicy palucha, ponieważ tu będziemy naklejać taśmę. Następnie bierzemy kinesiotaping, kolor nie ma tutaj znaczenia, i odcinamy około 10, 13 do 15 cm. Każda taka kreseczka to jest 1 cm, w zależności od długości stopy. Możemy to odmierzyć w następujący sposób. Odległość powinna być mniej więcej od szczytu palca do wysokości, kiedy kości skokowe przechodzą nam w kości śródstopia i będziemy sobie odcinać taśmę w tym miejscu. Dla Pani będzie to około 15 cm. Następnie przecinamy taśmę na pół.
I zaokrąglamy końcówki. Teraz odrywamy około 2 do 3 cm, przerywając papier w taki sposób i to samo z drugiej strony. Te końcówki pozostają nienaciągnięte po to, aby klej był gęstszy i aby mocniej nam się trzymał zarówno początek, jak i koniec. Następnie odciągamy paluch do pozycji skorygowanej. Odrywamy sobie tą część tutaj. Przyklejamy po wewnętrznej stronie palucha taśmę, tak żeby nie zakrywać całego paznokcia. Następnie odrywamy część środkową i chwytamy sobie za tą końcówkę tutaj. Utrzymuję paluch w pozycji skorygowanej i zaklejam tak, aby przejść po stronie przyśrodkowej palca, napinając na około 80-90% możliwości kinesiotaping. Teraz proszę skręcić nogę tak. Następnie odrywam ostatni kawałeczek, już nie naciągając, przyklejam go. Tak samo jak na początku nie naciągaliśmy, tak samo na końcu nie naciągamy. Postawić nogę normalnie i już widać, że paluch zaczyna nam się przesuwać w stronę przyśrodkową, czyli wracać do pozycji normalnej. Następnie bierzemy drugi kawałek taśmy i będziemy go zaklejać w stronę odwrotną, czyli stąd w taki sposób do podobnego miejsca. Ważne, aby nie naklejać za bardzo taśmy na taśmę, tylko próbować nakleić na skórę. Dzięki temu taśma się dłużej utrzyma. A więc znowu odrywamy około 2 lub 3 cm z przodu i z tyłu taśmy. Zaklejamy stronę wewnętrzną, odklejamy część środkową, przechodzimy na stronę przyśrodkową stopy, zahaczamy o stronę przyśrodkową haluksa, troszeczkę dać do boku, nogę jeszcze bardziej i znowu napięcie około 80-90% maksymalnego napięcia, a następnie końcóweczkę odklejamy i bez napinania już przyklejamy. Następnie należy przejechać wzdłuż taśmy około 5 do 10 razy. Dzięki temu klej mocniej przywrze nam do skóry. I jak widać, paluch jest odciągany ku bokowi. Taśmę należałoby zmieniać generalnie codziennie lub co drugi dzień, w zależności od tego, jak szybko zacznie się odklejać lub jak szybko zacznie tracić swoją elastyczność. Niestety suszenie jej suszarką czy namaczanie jej spowoduje, że taśma się zacznie szybciej albo odklejać, albo zacznie tracić swoją elastyczność. No to będzie wszystko. Życzę powodzenia.